Mentalnym, a nie psychoterapeutą czy psychiatrą, tak? Słuchajcie, panowie. Deal jest taki. Jestem trenerem i to jest moja rola, żeby to poprowadzić. Wy macie przyjść i być, a resztą ja się mam zająć, nie? W porządku. To opisujesz w połowie moje życie tak naprawdę tutaj, więc doskonale wiem, z czym się możesz mierzyć, doskonale wiem, jak to wygląda. Mam te same problemy pod tym kątem i ten stan pobudzenia i tak dalej. I to jest moja rola, żebyście wy się czuli to komfortowo. Jeżeli wy wejdziecie i czujecie się niekomfortowo na tej sesji i nie wiecie, co robić, czujecie, że nie wiecie, w którym kierunku idziecie, czujecie, że nie wiadomo, po co tu siedzicie, to znaczy, że to jest gówniany ktoś, trener, psycholog, psychiatra i spieprzajcie kiedykolwiek, gdziekolwiek, u kogokolwiek będziecie, bo jeżeli się tak czujecie, nie powinniście się tak czuć, chyba że ten chłop wam powiedział na początku, słuchajcie, może być różnie, może tak być i zapowiedzie wam to, to super, albo w trakcie widzi i umie się z tym obejść, to wtedy w porządku, bo czasami ten dyskomfort jest potrzebny do czegoś, ale zasadniczo to jest moja rola, żebyście wy chcieli mówić, żeby było wam komfortowo, nie? W opisie, właśnie wiesz co, ogólnie byłby, nie, jest okej, stary, emocje to głęboki temat, najważniejsze jest zacząć. To też prawda, nie? I zacząć mówić. Ja wiem, że to jest dziwne i niekomfortowe, ale uwierzcie mi, że da się to zrobić i spokojnie sobie z tym poradzimy. Po drugie, linki byłyby w opisie i być może są, ale robię ten live na telefonie, Matthew, bo ja się przełączałem w międzyczasie, jak wiesz, tak? I na tym zwykłym live'ie by były, a tutaj chyba nie są. I ja też nawet nie wiem do końca, co tutaj widać, jak odpalam tego live'a z telefonu, więc też nie wiem. Ale generalnie zapisać się najlepiej jak możesz. Nie, no, nie ma za co przepraszać, wszystko jest git. Najlepsze, co możesz zrobić, tak, że po pierwsze to w ogóle mogę Ci po prostu wysłać za chwilę na Instagramie i będzie z głowy. I tak po prostu. Albo wiecie co? Jeszcze inaczej to zrobię. Parostatkiem w piękny rejs. Statkiem na parę. Piękny rejs. Już sekundkę. I w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jest zimny drań. Dobra. Pyk. Uwaga. Oho. Mhm. <laughs> Chciałem zaszponować. Wlazłem i wrzuciłem tu link ze swojego <laughs> telefonu. Sam się... Damian Kowalski, cześć dziadu. Siema. A czemu dziadu od razu? Ej, nie wyświetlił się ten link, który wrzuciłem, czajcie?
Ale bullshit. Czemu ja tu nie mogę nic... Dobra, czekajcie sekundę. Moderowanie społeczności. Czat na żywo włączony. Brak opóźnienia. Ty, ale czemu? Czajcie, że nie wyświetliło mojej wiadomości? <laughs> Jaki bezsens. Żaneta, jesteś może? O, dobra, dzięki. Ty to, Przemek, masz porady. I bez www. Dobra, czekajcie. Mam jeszcze jedno wyjście. Słuchaj, wysłałem Ci na Instagramie, Mati, link. Jakbyś mógł spróbować, bo jestem ciekaw po prostu, jakbyś mógł mi pomóc. Żanetka gdzieś poszła? A, to nie wiem w sumie. Jakbyś mógł wejść i zobaczyć, po pierwsze możesz w niego kliknąć, ale jakbyś go skopiował i zobaczył, czy jak go wrzucisz na czat, to się wyświetli, to byłbym super wdzięczny, bo byśmy się czegoś dowiedzieli o tych czatach. Czy on działa tak w ten sposób. W sumie Przemkowi też mogę. O, co ty mi wysłałeś, Przemek? To jest twoje ciśnienie? Chłopie. O, ja ci w ogóle... Okej, sorry. Ta, Marcin, ale to dodawałem, bo to był czat wtedy z tego, z lapka, nie? A teraz z telefonu to w ogóle inaczej. Jestem jako shorts w ogóle, to jest inny format live'a, wiesz? Dlatego to jest inaczej zupełnie i dlatego ja chyba tak mało rzeczy mogę zrobić. Bo na tych, wiesz, live'ach jakby komputerowych to jest taki standard. A tutaj... A tutaj nie. Nie, nie.